No dzień dobry, jestem Maciek, witam Cię na kanale Jak zostać człowiekiem, na którym mówię o produktywności i realizacji pasji, ale w zdecydowanie praktyczny sposób. A dziś opowiem Ci, w jaki sposób możesz dorobić trochę pieniędzy w trakcie trwania pandemii. Serdecznie zapraszam. Muszę Cię też uwrażliwić na to, że każda z tych propozycji jest z zamysłu pracą dodatkową, więc nie zbijesz na niej kokosów, natomiast możesz na niej spokojnie dorobić na swoje podstawowe wydatki, które chcesz gdzieś tam mieć, typu e, subskrypcja Netflixa, czy, czy jakieś zakupy i tego typu rzeczy. A z drugiej strony mogą po czasie przekształcić się w pracę pełnoetatową lub możesz od razu strzelić w pracę pełnoetatową, ale musisz mieć z tyłu głowy, że to nie jest zamysł tego filmu i, i, i często w niektórych przypadkach nawet przez pewien okres początkowy nie, uz- nie uzyskasz żadnych e, profitów, ale po czasie zacznie to Ci profitować wie- z, ze z wielokrotnością. Z wielokrotnością, to chciałem powiedzieć. Mając to z tyłu głowy, możemy przejść już do mojej listy. Całość tego swojego materiału podzieliłem na cztery części e, i jest to praca zdalna, praca dodatkowa, praca lokalna i praca z zajawką, można powiedzieć. Zaczynając od pracy zdalnej, jakie ja mam propozycje w tej kategorii? Po pierwsze oczywiście oklepana, ale zawsze skuteczna sprzedaż przez internet. I nie mówię tu o zakładaniu Bóg wie jakiej spółki handlowej czy czegokolwiek innego takiego. Natomiast chodzi mi o wyprzedanie nieużywanych ciuchów z szafy, sprzedanie mebli, których, które nie są Ci potrzebne, zapytanie znajomego, czy ma coś na sprzedaż i ewentualnie wysprzed- sprzedanie jego rzeczy z jakąś tam w cudzysłowie prowizją, taką po przyjacielsku. Drugą opcją są korepetycje czy konsultacje. Jeżeli jesteś dobry z matematyki, biologii, gry na ukulele, gry na pianinie, gry w jakąś grę komputerową, są osoby, które zapłacą Ci mniejszą lub większą kwotę za to, żeby, żebyś ich tego nauczył. Plus do tego zawsze możesz dzielić się tym, co jest Twoją pasją, czy typu właśnie granie na ukulele jest Twoją pasją i możesz uczyć ludzi, którzy, którzy tego właśnie chcą. Drugą stroną medalu są konsultacje i mam tu na myśli osoby, które zajmują się na przykład finansami, czy osoby, które zajmują się treningami, dietetyką, tego typu klimatami. Są osoby, które nawet bez waszego, nie wiem, bez certyfikacji trenera personalnego czy dietetyka z chęcią zapłacą wam powiedzmy dwadzieścia złotych za rozpisanie diety na cały tydzień. I uważam, że zebranie te, kilku takich osób da wam może nie stałe źródło dochodu, a znowu, znowu źródło dochodu, który jest w jakiś sposób dodatkowy, który może wam pomóc przetrwać ten czas pandemii. Właśnie, w temacie pracy dodatkowej jestem bardzo ciekaw, jakbyś trafił taką pracę, Zapracowałbyś, na co byś wydał pierwsze swoje pieniądze? Gorąco zachęcam Cię, napisz mi w komentarzu. Drugim typem jest praca lokalna. I przez pracę lokalną rozumiem pracę, w której angażujesz się w grono znajomych, rodziny bliższej lub dalszej lub sąsiadów i obejmujesz prac, swoją pracą, swoimi usługami właśnie te grupy. Oczywiście możesz, e, oczywiście możesz rozszerzyć działalność na szerszą skalę, ale bardzo gorąco zachęcam Cię przy tych pomysłach, żeby zostać przy lokalnej um, grupie, przy lokalnej społeczności, ponieważ te osoby Ci ufają, te osoby um, chętniej e, skorzystają z Twoich usług, plus do tego masz te osoby w pobliżu, a to często są takie zadania, które możesz połączyć ze sobą, żeby robić je właśnie w pobliżu i na tym zyskać sporo. Mam tutaj na myśli wszystko, co możesz zrobić dla swoich e, najbliższych znajomych sąsiadów, co odciążyłoby ich lub czego oni by potrzebowali, typu wychodzenie z psem, wynoszenie śmieci, odbieranie paczek z poczty, z paczkomatu, robienie zakupów za tą osobę lub odbieranie dzieci znajomego lub zaprzyjaźnionego sąsiada z przedszkola czy ze szkoły, jeżeli nie jest w formie zdalnej, tylko kontaktowej, za symboliczną opłatę lub za z góry ustaloną opłatę, która ciebie i drugą stronę zadowala. I właśnie po tym punkcie przechodzimy do kategorii trzeciej, czyli to jest praca z zajawki. Przez tą kategorię mam na myśli zajawkę, którą zacząłeś i masz po prostu ochotę dwieście procent swojego czasu wrzucić w tą zajawkę i robić ją non-stop. Z drugiej strony mam też na myśli już zajawkę, którą zajawiłeś się, już dłuższy czas ją robisz i chcesz to rozwijać jeszcze bardziej i chcesz na tym skorzystać. Tego typu praca bierze z poprzednich i następnych kategorii, ponieważ tak naprawdę ona opiera się na tym, że korzystasz ze swojej zajawki i robisz coś lokalnie, zdalnie, dodatkowo, jakkolwiek, ale opierasz to na swojej zajawce. I załóżmy przykładowo, lubisz gotować. W takim razie możesz, załóżmy, dogadać się z najbliższymi, z najbliższymi znajomymi czy sąsiadami i zapewnić im dostawy ciepłych posiłków raz dziennie przez, załóżmy, tydzień. Masz wtedy dodatkowy dochód, jeszcze do tego rozwijasz swoją pasję, bo gotujesz różne rzeczy, możesz eksperymentować i te osoby od razu dadzą ci szczerą opinię na to, jak to smakowało, więc tym bardziej warto się tym zainteresować. Z drugiej strony, mówiąc o zajawce i uczeniu, załóżmy, umiesz grać na ukulele i chcesz podzielić się tą pasją z kimś innym.
Sam rozmawiałem ze swoimi znajomymi i jest osoba wśród moich znajomych, która sama teraz chce się nauczyć gry na ukulele, uczy się tego i właśnie szuka czy na YouTubie filmików, czy, czy, czy sama próbuje coś brzdąkać. I zobacz, że jeżeli byś był ty w takim miejscu jak internet, czy Udemy, czy jeszcze inna platforma, mógłbyś zaoferować właśnie swoją wiedzę na temat gry na ukulele, a może okaże się, że właśnie tłumaczenie to jest rzecz, którą lubisz i połączysz dwie zajawki w jednym i będziesz mógł jeszcze do tego mieć z tego profit. W tej kategorii ogranicza cię już tylko wyobraźnia. Czy to będzie mała stolarka, cukiernictwo, e, robienie kontentu w social mediach. Wszystko to gdzieś tam zamyka się właśnie w tej, w tej kategorii i warto, warto w to inwestować, bo to jest twoja zajawka, to jest coś, co lubisz, więc tym bardziej będziesz robić tego więcej, więc możesz liczyć też na większy zysk. Oczywiście znowu, zysk zawsze będzie na drugim miejscu, na pierwszym miejscu będzie zajawka, ale warto o nim pamiętać, bo prędzej czy później można wtedy przekształcić taką zajawkę w coś pełnoetatowego. I ostatnią kategorią prac, które mam Ci do zaoferowania, jest kategoria prac dodatkowych. I są to prace z grupy prac, które wręcz rozkwitły dzięki pandemii lub potrzebują pracowników. Przykładami takich prac są kurier, dostawca jedzenia. Jeżeli jesteś zmotoryzowany, może to być kierowca Bolta lub Ubera w zależności od miasta. Dla osób, które bardziej żyją w trybie nocnym, bardzo gorąco polecam pracę w supermarketach właśnie w godzinach nocnych. Pracę na ochronie, bo myślę, że też ochrona obiektów to, to też jest gdzieś tam rozbudowany w tym momencie sektor, czy nawet inwentaryzacje nocne. Nie brakuje też prac dla osób, które załóżmy chciałyby pracować w magazynie lub przy zbieraniu towaru do zamówień internetowych. I warto przy tym ostatnim powiedzieć, że tak naprawdę tutaj ograniczenia są minimalne, więc osoba nawet niepełnoletnia może być przyjęta do takiej pracy. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, gorąco zachęcam Cię do subskrypcji, dania lajka i oczywiście napisania mi w komentarzu, co chciałbyś usłyszeć w następnym odcinku. Jestem na platformach takich jak Instagram czy Twitch, ale zamierzam też wydawać swój materiał w formie podcastu dla wszystkich zabieganych. Także gorąco zachęcam Cię też do zobaczenia mojego opisu, bo tam będą wszystkie linki. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.